Pamiętam, jak raz na dwa, na dwa, trzy dni, trzy dni pojechałem do Warszawy i, i przegrałem sto tysięcy dolarów. To nie wiedziałem, jak wracałem swoim samochodem, czy, czy rozpędzić do maksa i uderzyć w drzewo, czy, czy na drugi pas zjechać i, i, i uderzyć w ciężarówkę. I muszę powiedzieć, że te pieniądze ja nie przegrałem w kasynie. W kasynie, yy, wbrew pozorom, yy, tak dużo się nie da przegrać. Na przykład z hotelu Marriott wychodziliśmy, gdzie zamykali kasyno, wychodziliśmy i szliśmy do, yy, nie wiem, gdzieś koło Pałacu Kultury, niedaleko do prywatnego yy, klubu, gdzie były stoliki wyłożone zielonym suknem i również była ruletka, było wszystko i grałem w karty. A grałem w karty z zawodowcami. Odurzony alkoholem jeszcze dodatkowo, nie, nie czuwałem, nie, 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 nie próbowałem. Pieniądze takie bardzo poważne właśnie to przegrałem yy, w większości na yy, prywatnych grach. Były, były rzuty, za które na przykład yy, brałem po dwadzieścia tysięcy ze stołu. Jedna była ciekawa wygrana w Hamburgu przy okazji pobytu z Górnikiem Zabrze, kiedy Górnik Zabrze grał z H S V Hamburg. I poszedłem oczywiście do kasyna. Pierwsze kroki w hotelu skierowałem do kasyna i rzuciłem dwa razy tylko i wygrałem kilkanaście tysięcy marek. Wziąłem całą ekipę i ruszyliśmy na San Pauli. I, i być może lepiej wydaliśmy niż, niż yy, zrobimy to w kasynie. Próbowałem się leczyć yy, krzyżowo, antyalkoholową i, i yy, również y, antyhazardową. To była terapia siedmiotygodniowa w zamkniętym ośrodku. Muszę powiedzieć, że był to bardzo ciężki okres dla mnie. Udało mi się osiem miesięcy wytrzymać bez alkoholu yy, i bez, bez grania. Świetny to był czas. Wiele nocy mam bezsennych. Yy, z tego właśnie powodu, że, że, że mogłem zupełnie inaczej pokierować yy, swoim losem, no, rodziny. No, co prawda yy, dzięki mojej żonie to małżeństwo się yy, nie rozleciało, rodzinę, yy, rodzinę nadal, nadal stanowimy, myślę, że, że bardzo w porządku, normalną. Yy, poza jednym nienormalnym, którym ja jestem oczywiście. Co straciłem, co zabrałem rodzinie, to, to tego już nie da się cofnąć, nie da się zwrócić, nie da się nadrobić tego straconego czasu, bo to były najpiękniejsze lata, można powiedzieć, życia. Nie mam kolosalnych y, długów, ale no, większość chłopaków, y, moich wierzycieli wie, że, że ja po prostu już no, na razie no, nie mam z czego oddać. Y, ja nawet y, słynnym kantorze na Wielopolu pożyczyłem pieniądze, ale jakoś tak też długo zwlekałem z oddaniem, ale nic mi się nie stało na szczęście, bo wiadomo, że te pieniądze brało się również od ludzi yy, takich, którzy po prostu z tego żyją. Zawsze gdzieś znalazłem pretekst, żeby wyskoczyć, zagrać, wypić i, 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 i potem popadałem właśnie w takie ciągi. Kończyło się to różnie.
Od początku, odkąd pamiętam, mama zawsze starała się ukrywać te wszystkie jakby upadki. Wzloty przeżywaliśmy wszyscy razem, zawsze było fajnie. Ja wtedy miałam, jak to się zaczęło, odkąd ja to zaczęłam sobie przypominać, miałam dziesięć jedenaście lat, Bartek, brat, był wtedy troszeczkę młodszy. Już się wtedy zdarzało tak, że ojciec wychodził z domu, wracał po tygodniu, pił, przegrywał pieniądze. Natomiast nigdy mama nie pozwalała, żebyśmy to bardzo odczuli. Później to był okres, kiedy on grał w Bochum, później była Grecja, było to samo. Potem jak wróciliśmy tutaj, praktycznie nic się nie zmieniało. Tylko zaczęło brakować już tych pieniędzy. Jak na polskie warunki zarabiał wtedy tam ogromne pieniądze. W związku z tym wszystko się ucięło tutaj, jak już wrócił z powrotem do Polski, do swojego towarzystwa dawnego. Tylko i wyłącznie zasługą mamy jest to, że jesteśmy jeszcze wszyscy razem. Tylko i wyłącznie jej zasługą, ponieważ ona to cały czas cementowała. Ona nigdy nie pozwoliła na tatę powiedzieć złego słowa. Nigdy nie było tak, że zobaczcie, jakiego macie ojca, pije, nie pracuje, nie zarabia, ponieważ on jest, tak samo ja to teraz widzę, jest świetnym człowiekiem, jest świetnym ojcem, którego bym nie zamieniła na żadnego innego. Jest, jest dobry, jest wyrozumiały, ma dystans do tego, co w życiu osiągnął, ma dystans do siebie. Wiem, że bardzo nas kocha i zrobiłby wszystko, tylko mimo wszystko no, jest taka niemoc, że nie możemy mu w żaden sposób pomóc, bo musi sam walczyć. My nie możemy nic zrobić. Boimy się bardzo. Boimy się bardzo, dlatego że, tak jak mówię, nie jest to człowiek, jest to człowiek dobry, dla którego my byśmy też wszystko zrobili.
siedemnaście powyżej. jedenaście przegrywa blackjack.
No muszę powiedzieć, że y, alkohol y, z hazardem razem, ale poczynił pewne spustoszenia w moim organizmie. To, co kiedyś było fantazją, y, potem stało się niestety już na, na, nałogiem. I taka prawda jest, że póki byłem młody, nie odczuwałem tego. Były imprezy i to bardzo wesołe. No, wiadomo, młodzież musi się wyszumieć i to były czasy, kiedy filmy różnego rodzaju erotyczne nie były dostępne. I, i Kaziu Kmiecik przywiózł na Wisłę projektor ze swawolnymi filmami. No i całe grono męskie Co prawda. Zajęło się oglądaniem i przy tym było dosyć ostre picie. Także Kazkowi się zdrzemnęło i, i z kolei ja postanowiłem Krzyśka Budkę odwieźć do domu, do Nowej Huty. Kazka samochodem, któremu nie, niechcący wysunęły się kluczyki yy, z kieszeni. I zabrałem ten, te kluczyki. Nie miałem pojęcia o jeżdżeniu w ogóle, no ale jak miałem, podejrzewam, ze trzy promile, to, to pojęcie jest wtedy o wszystkim. I siedliśmy z Krzyśkiem, no pierwszy, pierwszy, yy, pierwszy wypadek od razu był na stadionie jeszcze. Yy, przejechaliśmy troszeczkę, kilkadziesiąt metrów po barierce odgradzającej boisko yy, asfaltowe do koszykówki od yy, boiska żużlowego. Krzysiek yy, dał mi reprymendę. Yy, przesiedliśmy się, on się wcielił w tym razem w rolę kierowcy, no i uderzył yy, w bramkę wyjazdową ze stadionu Wisły. Z kolei ja znowu zabrałem samochód i uderzyłem w, w, w narożnik sklepu yy, monopolowego. No i skończyło się to tak, że, że wydaliśmy naprawę prawie równowartość malucha. Kaziu nie miał większych pretensji.